Bardzo chętnie pana słucham, bardzo dużo pana słucham. Przyznam się, że wieczorem, jak jestem zmęczony, to dla odprężenia wpuszczam sobie pana i to mi bardzo pomaga.
Jak tak sobie fajnie mówię o lustracji, to jest takie odprężenie.
Ale jest, pan czasami mówi sformułowania, z którymi się no tak wewnętrznie nie chcę zgodzić. I dlatego postanowiłem jakby na ten temat zaczepić.
Przykładowo.
Pan często mówi, że ktoś zmarnował pieniądze, znaczy urzędnik zmarnuje pieniądze. I tak przechodzi po prostu do porządku dalej, no zmarnował, nie ma pieniędzy. Natomiast mnie się wydaje, że pieniądza nie da się zmarnować inaczej, jak na przykład spalić go, potargać, czy powiedzmy zakopać. Można by przyjąć, że zmarnowaniem pieniędzy jest daniem ich na konto, bo ja te pieniądze teoretycznie mam, na rynku go nie mam.
Nie, jeżeli pan na przykład zapłaci ekipie robotników za to, żeby zerwała asfalt i drugiej, żeby go położyła na nowo, to pan zmarnował pieniądze, prawda? Dane jest...
Ale jeśli dam ekipie pieniądze za to, że będzie leżała przez tydzień, to wyjdzie na jedno, bo oni tak dostaną w efekcie te pieniądze, ale oni tych pieniędzy już nie zmarnują, bo oni te pieniądze wykorzystają.
To będzie jeszcze gorzej. Dobrze.
Więc to będzie tylko jeden przesunięty.
No to w takim razie dobrze, no ja to mówię pieniądze, niech pan mówi sobie inaczej. Marnujemy czas i wysiłek ludzki.
Można marnować czas. Tak, czas, wysiłek.
Tak, marnujemy czas i wysiłek ludzki, okej. Jeżeli pan woli to sformułowanie.
Natomiast i tak myślę, że ten kryzys, który jest, on tak naprawdę nie wynika z, że tak powiem, z tych decyzji bardzo złych urzędników, bo urzędnik może wziąć kredyt na przykład i te pieniądze puści w rynek. Natomiast wydaje mi się, że ten kryzys idzie dlatego, bo kiedyś był okres, kiedy no, banki dawały nam dużo kredytów, ten pieniądz szedł po prostu w rynek, myśmy ten pieniędzy mieli. Nie? Mieliśmy siłę nabywczą, mieliśmy chęć, ale były pieniądze i mogliśmy tymi pieniędzmi obracać i bogacić się. W tej chwili przychodzi taki okres, kiedy banki nie chcą dawać tych pieniędzy. Ci, którzy pobrali kredyty, te pieniądze no, odprowadzają do banku, maleje ilość pieniądza na rynku i w związku z tym no, kryzys się, czy nie jest tak, że się stąd bierze ten kryzys?
To niech pan sobie odpowie na pytanie. Niech pan odpowie na pytanie. Ludzie składają pieniądze do banków. Banki nagle niechętnie udzielają kredytów. Co się dzieje z tymi pieniędzmi w bankach?
No nie wiem.
Banki pożyczają rządowi, proszę pana, za nasze obligacje.
Ale co się dzieje?
Większość banków polskich, ponad 60% pieniędzy, jakie ma, to ma w obligacjach rządowych. Jak rząd ogłosi bankructwo, zobaczy pan, co się stanie.
Ja wiem. Tylko że zastanawiam się, czy ten kryzys, który jest, że on nie zależy tak naprawdę od pana Tuska. On zależy od tego, ile pieniędzy jest na rynku tak naprawdę. I zakładając, że na przykład wejdzie taka prawica, która będzie chciała wprowadzić jakieś no, inne rządy, prawda, wolnorynkowe, A ktoś, jacyś szefowie banku zatrzymają kredyty, no to spowodują z tym totalny krach i nic nie zrobi rząd, który będzie chciał, nawet wprowadzając wolny rynek.
Proszę pana, no banki nie mogą zatrzymać kredytów, bo jeżeli bank ma moje pieniądze i wziął ode mnie załóżmy 50 tysięcy złotych i musi mi od tego płacić tam załóżmy 11%, bo mam taką lokatę akurat, to proszę pana, on te pieniądze musi skąd wziąć, więc te pieniądze musi komuś pożyczyć, bo jak mu zależały u niego, no to on zbankrutuje. Więc on komuś te pieniądze pożyczyć musi. Także z całą pewnością. Także niech się pan tego nie obawia. Jak mówił towarzysz Lenin, kapitaliści to są ludzie, którzy za pieniądze wyprodukują sznurek, na którym się ich powiesi. Ale my nie chcemy ich wieszać, nie chcemy, żeby produkowali ten sznurek, prawda? Chcemy, żeby po prostu działali według normalnych reguł kapitalistycznych właśnie. No nic im nie grozi. Natomiast co do kryzysu. Ten kryzys, jaki mieliśmy, to był kryzys finansowy, to nie był kryzys gospodarczy. Natomiast w tej chwili nadciąga kryzys gospodarczy. Nie finansowy. Nie finansowy. On się nie bierze stąd, że brakuje pieniądza, czy jest za dużo pieniądza. Kryzys się bierze po prostu stąd, że my od lat dopłacamy do nierobów, dopłacamy do aferzystów, a karzemy podatkami ludzi, którzy ciężko pracują, zarabiają pieniądze. Prawda? Nawet nie bogatych karzemy podatkami, tylko tych, którzy chcą być bogaci, bo podatku dochodowego bogacz nie płaci. Prawda? Jeżeli pan ma 10 miliardów i leży pan sobie na Bahamach, to nie płaci pan do tego ani grosza podatku. Prawda? Przeciwnie, nawet pan jeszcze procent dostaje z tego, prawda? Minus podatek Belgii. Natomiast podatkami obkładamy tych, którzy pracują i chcą te 10 miliardów się dorobić, prawda? I tych obkładamy podatkiem. Także tutaj występuje kryzys podstawowy i to jest kryzys, który wymaga całkowitej zmiany państwa, państw na świecie. Musimy się przestawić na zupełną inną rolę państwa, bo państwo, dlaczego na przykład nie jest zastój, o którym mówiłem przed chwilą, zdaje się, prawda? Jest zastój technologiczny, techniczny zastój. Dlaczego on występuje? Dlatego, że jeżeli państwo się czymś zajmuje, to już doskonale mówi Parkinson, że urzędnik nie może dać pieniędzy na prawdziwy wynalazek. To jest niemożliwe. Dlatego, że wynalazca czegoś prawdziwego nie jest w stanie wytłumaczyć urzędnikowi, co to jest, bo tego czegoś jeszcze nie ma, prawda? To jeszcze nie działa. Urzędnik tego sobie nie może wyobrazić. Urzędnik sobie może wyobrazić, da pieniądze na nowy, lepszy samochód. To on sobie wyobraża, co to jest, prawda? Natomiast no, teorii względności sobie nie mógł wyobrazić przed teorią względności, prawda? I tak dalej. Także Urzędnicy państwowi jak dają pieniądze, to na wynalazki drugiego czy trzeciego rzędu. Natomiast te najważniejsze oczywiście są robione bez urzędników, bo one zaprzeczają obecnej wiedzy. Prawda? Prawdziwy wynalazek to jest ten, który zaprzecza obecnej wiedzy. No, a urzędnik nie da na coś, no bo to jest oczywiście sprzeczne z wiedzą, więc on nawet nie może dać, to jest niemożliwe. Dlatego też, jeżeli państwo działa w dziedzinie nauki i tak dalej, to ono hamuje wszelki postęp naukowy i technologiczny. Trzeba to wyrwać państwo. Liczymy, że konkurencja między państwami, no jeżeli Stany Zjednoczone już wiedzą, że jeżeli będzie tak dalej działało, to za 7-8 lat Chiny ich przegonią, już nie tylko w tej chwili już Chiny są pierwszym mocarstwem, a to dlatego, że są liczniejsze od Stanów trzykrotnie, prawda? Ale za kilka lat Chiny ją przegonią również, jeśli idzie o rozwój per capita. Prawda? Jeżeli coś się rozwija w tempie 3%, a coś inne w tempie 13%, no to łatwo sobie policzyć, kiedy ten drugi przegoni tego pierwszego. Jest to prosty, prosty rachunek. Prawda? I gdybyśmy w roku 89 kontynuowali reformę Wilczka, a nie zlikwidowali ją, to dzisiaj Niemcy miałyby ze 20 lat, żeby dogonić Polskę. Prawda? Tak by dzisiaj było. Bo przecież proszę pamiętać, że Chiny zaczęły z pozycji państwa, które było 30 razy biedniejsze od nas. To była kompletna ruina. Zrujnowana przez, proszę pana, wojnę z Japończykami, wojnę domową, no i co najgorsze przez Mao Tse-tunga, prawda? Przecież pan sobie zdaje sobie sprawę, że w Chinach za Mao Tse-tunga stal robiono w dymarkach. Mao Tse-tung uważał, że to jest najbardziej postępowy sposób produkcji stali i robiono je taką metodą, jaką robiono ją 4000 lat temu w Górach Świętokrzyskich. Tak wypalano stal. Rozumiesz pan? To był to kompletny upadek państwa. Zrujnowano kulturę. I wprowadzono, Deng Xiaoping powiedział, że nieważne jest, czy kot jest biały, czy czarny, czy czerwony, prawda, byle łowił myszy. Pozwolono się ludziom bogacić i proszę, prawda? I proszę, i proszę, co się dzieje w Chinach. Tylko my byśmy startowali z poziomu 30 razy wyższego niż Chiny. Gdzie byśmy byli teraz, gdybyśmy to zrobili, co myśmy proponowali? Dzielski, ja, prawda, Michalkiewicz, inni tacy ludzie, którzy nie szli z Solidarnością, tylko chcieli wziąć za pysk i wprowadzać liberalizm.